Cześć, witaj bardzo serdecznie. Jeżeli jesteś moim subskrybentem, to oczywiście witam Cię ponownie. Dziękuję za wszystkie łapki w górę i komentarze i wiadomości prywatne, jak zawsze. Jeżeli nie, a tematyka filmu w jakikolwiek sposób Cię zainteresowała, to na moim kanale znajduje się taka dość różna jakościowo playlista odnośnie właśnie moich przemyśleń dotyczących ślubu, różnych tematów z nimi związanych, więc bardzo serdecznie zapraszam Cię do obejrzenia filmu, jeżeli masz ochotę poszerzenia tego filmu o inne na moim kanale. Jak widzicie po tytule, w dzisiejszym filmie będziemy mówić o tym, co nie jest warte jakby naszego zachodu, jeżeli chodzi o ślub, co jest najszybciej zapominane i tak dalej. Sama w tym momencie nie wiem jeszcze, jak to dobrze nazwać, ale dlaczego taki film powstaje? Dlatego, że byłam ostatnio znowu na weselu i z perspektywy swojego wesela, było już to któreś wesele z kolei, doszłam do wniosku, że niektóre rzeczy, które mnie bardzo nurtowały, które były taką moją śrubką, taką kropką nad i i tak dalej, z perspektywy czasu, z perspektywy bycia na innym weselu, tak i jak ktoś był u mnie, to było tak samo, nie przywiązujemy do nich zupełnie uwagi. Są zbędne, są rzeczami, na które traci się mnóstwo czasu, a w ostateczności nie są takie istotne i bardzo, bardzo, bardzo chciałabym, żebyście mi napisali z perspektywy waszej, co waszym zdaniem na weselach jest takie zbędne, a przywiązujemy do tego jakąś... Jedna z rzeczy, którą najbardziej widać na weselu, pannie młodej, jak podchodziła do naszego stolika, gdzieś tam pokaż, pokaż, reklamują na YouTube, że był jeden z najlepszych wydatków, że nie ma takiego momentu, gdzie podchodzicie i możecie go obejrzeć, a wyskakiwać na rodzinne imprezy. Czego jestem absolutnym przeciwnikiem i nigdy w swoim prostym toku rozumowania nie byłam w stanie pojąć tego fenomenu, mianowicie podwiązka. Miałam bardzo strojną podwiązkę. Jeżeli widzieliście poprzednie filmy, to wiecie, że była u nas AliExpress z kamieniami i błyszczała się bardzo mocno. Natomiast nigdy nie rozumiałam tego podejścia niektórych dziewczyn, które mają na przykład podwiązki spersonalizowane i wydają na nie, nie wiem, 400 czy 500 złotych i później to nawet reklamują na YouTube, że to był jeden z najlepszych wydatków, że najbardziej się z niego cieszyły. To jest tylko podwiązka. Tego praktycznie nie widać. Ja ze swojej się niesamowicie cieszyłam, kosztowała mnie 40 zł plus, nie wiem, jakąś dziesiątkę zwężenie u krawcowej. I może po prostu jestem ograniczona, zupełnie nie zaprzeczam, ale Dla mnie to jest jeden z tych wydatków, zwłaszcza w perspektywie całego tego filmu, który jest zupełnie zbędny. I nie mówię, że podwiązka jest zbędna, ale wydawanie na nią 300, 400, 500, 500 zł dla mnie jest po prostu dziwne i można te pieniądze spożytkować o wiele lepiej. I raczej mi nie powiecie, w przeciwieństwie do, nie wiem, biżuterii czy innych rzeczy, że to Wam zostanie na lata, bo raczej potem nie będziecie w tym wyskakiwać na rodzinne imprezy, czy w ogóle tego używać. Więc tak, fajny gadżet, przepraszam za słowo gadżet, ale nie dla mnie. I tutaj jestem najbardziej przeciwna, jeżeli chodzi o cały film. To jest zbędny wydatek. Zbędny wydatek w kategorii powyżej 100 to już jest dla mnie za tą rzecz za dużo. Jedna z rzeczy, którą najbardziej widać na weselu, no może nie najbardziej, ale bardzo ją widać na weselu, która ma własny punkt programowy, która jest wybierana nieraz po prostu bardzo długo, bo nieraz się młodzi sprzeczają odnośnie tej rzeczy i tak dalej. I jest to tort. Wierzcie mi, o ile sami go nie kroicie, sama nawet byłam zdziwiona i mówię to z perspektywy własnego wesela, to mało kto zwraca na niego uwagę. Tak generalnie to stoicie bardzo daleko od tego tortu. W dniu ślubu liczy się tylko to, czy jest w miarę smaczny, czy nie, ale na talerz dostajecie okrojoną wersję, chyba że mieliście te takie babeczki, okrojoną wersję, więc nawet nie macie pojęcia, jak on wyglądał całościowo. Wydaje się na niego duże pieniądze, jeżeli jest na przykład bogato zdobiony. Natomiast nie ma takiego momentu, gdzie podchodzicie i możecie go obejrzeć, albo nie stoi też z wiadomych przyczyn z boku sali, dopiero potem gdzieś tam wyjeżdża, żeby go pokroić i tak dalej. Tak więc z perspektywy czasu jestem zadowolona ze swojego tortu, dlatego że miałam na niego określony plan. Chcieliśmy, żeby był cały biały, z czarnymi elementami, które będą obrazować jakby historię naszego związku. W zależności od poziomu pojawiały się inne obrazki i tak dalej i jestem z tego zadowolona. Ale jakież było moje zaskoczenie, gdy na przykład ktoś oglądał film ślubny i patrzył, o, taki mieliście tort, no ale byłeś na sali, chyba widziałeś. Nie, nikt tego nie widzi. O ile tort nie wygląda jak rozsypka, nie, o ile się nie rozsypał podczas wjazdu na salę, to nikt nie zwraca uwagi tak naprawdę na tort, czy jest zdobiony tak, czy tak, czy kwiaty wyglądają tak, czy tak. I jedyny moment, gdy mamy z nim do czynienia z perspektywy gości, to jest zazwyczaj ten moment, gdy oglądamy zdjęcia po ślubie albo film, bo w trakcie całego wesela po prostu go nie widzimy, mało kto zwraca na niego uwagę, a jest wybierany naprawdę z ogromną pieczołowitością. Z perspektywy czasu, o ile nie miałabym pomysłu na swój własny tort, to wiem, że dużo czasu bym na niego straciła, na wybór, dobór smaków i tak dalej, a tak naprawdę Nie jest tak ważny. Następna rzecz to samochód. I tutaj podchodzę do tematu, od razu mówię, jako osoba, która zdecydowała się na dojazd własnym autem, ze względu też ekonomicznego oczywiście, ze względu na to, że chciałam zobaczyć, jak nasz samochód, a raczej samochód mojego męża, będzie ubrany, ze względu na to, że też jeździmy garbuskiem, więc ten samochód sam w sobie prezentuje się w miarę okej. Ale wierzcie mi, podoba mi się bardzo trend u wielu, wielu, wielu osób, że jeżdżą do ślubu własnym samochodem. Jest to raz, że oszczędne, drugie, że jest to właśnie takie przybranie czegoś, co macie normalnie, w bardziej odświętne barwy. I jestem tutaj na takim pograniczu, to znaczy z perspektywy osoby, która na ślub chciała zwiększyć koszty tam, gdzie miała ochotę to zrobić i zmniejszyć tam, gdzie mogła, a nie wydawać na wszystko full, po prostu podchodzę do tematu tak, że nie do końca rozumiem płacenie komuś, nie wiem, 2000 złotych za wynajem samochodu, czy 1000 złotych i tak dalej. Zwłaszcza, że wielokrotnie przy samochodach zabytkowych widziałam sytuację, widziałam dokładnie 3 razy, określmy to wielokrotnie, ale z perspektywy wszystkich wesel to dla mnie jest to wielokrotnie, gdzie ten samochód się psuł, gdzie trzeba było go wymienić w ostatniej chwili, gdzie nagle jechali tym, co znalazło się, że tak powiem, po drodze, żeby tylko czymś dojechać. Widzę to też tak, że mimo wszystko ta osoba tylko dowozi Was do sali, nikt Was nie odwozi rano, nie macie pełnej swobody, on nie przyjedzie i nie będzie Was woził od samego rana w tej we w te, tylko wiadomo, określona trasa. I dla mnie jest to trochę dziwne. Świetny zarobek dla kogoś, kto ma świetny samochód, świetny zarobek weekendowy oczywiście i każdy może wydawać pieniądze na to, co chce, ale dla mnie akurat wydawanie takiej kwoty na samochód, który nie jest nasz i nie wiem, i nie jest waszym wymarzonym autem i akurat byście chcieli nim jechać do ślubu, jest dla mnie trochę dziwne. Nawet jeżeli macie wesele w stylu, nie wiem, boho i chcecie dojechać do ślubu określonym samochodem, nawet wtedy. Nie wiem, szukałabym po dalekich znajomych, a nie dawała komuś obcemu po prostu tyle na dojazd, ale to jest tylko moje zdanie. Pozostajmy na chwilę w tematyce wyglądu panien młodych i tego, jak chcą one perfekcyjnie wyglądać w dniu ślubu. I dla mnie taką rzeczą, która nie chcę być źle zrozumiana, ale jest jakby w swojej doskonałości zbędna, są po prostu paznokcie. To znaczy, Nie rozumiem takiego boomu na 632 błyskotki, bo byłam na takich weselach, gdzie komuś po prostu paznokcie widać z kosmosu, albo wielogodzinnego wybierania wzoru tych paznokci, albo po prostu dobierania ich kolorystycznie do 32 elementów i tak dalej, i tak dalej. Nie mówię, że sama na swój ślub pomalowałabym paznokcie kolorem nude, chociaż widziałam takie panny młode, które malowały kolorem nude, na przykład Sally Hansen czy Essie i wyglądało to super. I dlaczego o tym mówię? To jest w ramach takiej jakby anegdotki, powiedzmy, to znaczy dla mnie to jest element, na który zupełnie nie zwracam uwagi. Zupełnie nigdy na to nie zwracam uwagi, jakie panna młoda ma paznokcie. Jeżeli są schludne, zadbane i mają jakiś fajny kolor, to jest to już dla mnie wystarczające. Nigdy na to nie zwracam uwagi i nie traktujcie tego jako element zbędny, ale chciałam Wam powiedzieć, że to jest właśnie ten element, na który ja nigdy nie patrzę i nie jestem w tym dziale perfekcjonistką. Rzecz, która jest, wydaje mi się, trochę kontrowersyjna, to znaczy chodzi mi tutaj o biżuterię ślubną. I możemy patrzeć na to na 50 różnych sposobów, bo możemy patrzeć na przydatność tej biżuterii później, na to, czy generalnie lubisz taką strojną biżuterię, czy też nie. Czy uważasz, że powinieneś kupić coś trwałego na lata, czy tanią błyskotkę, która będzie się błyszczeć po prostu przez jeden miesiąc i później pójdzie w zapomnienie. Jest naprawdę wiele różnych podejść do tego tematu, ale ja chciałam zwrócić uwagę na jedno, mianowicie sama uwielbiam biżuterię, bardzo często ją noszę w dni wolne czy w jakieś wyjścia i mam to po mojej mamie. Zdecydowanie lubię gdzieś tam błyszczeć, mieć na palcu coś pięknego i trwałego. Jednakże popadłam w taką drobną obsesję przed moim ślubem, żeby wszystko grało. Żeby naszyjnik, który miałam, a raczej taka kolia, pasował do kolczyków, żeby pierścionki na palcach, bo nie miałam absolutnie żadnych bransoletek, tylko same pierścionki, pasowały do siebie, żeby błyszczały się w ten sam kolor i miałam to zgrane perfekcyjnie. Ale po jakimś czasie <laughs> doszłam do wniosku, będąc na tych wszystkich weselach, czy próbując sobie przypomnieć poprzednie wesela, że tak naprawdę to chyba mało kto zwraca na to uwagę. To znaczy fajnie, jak to tam błyszczy, jak jest jakoś dobrze dobrane, jak ładnie się prezentuje i tak dalej, ale wierzcie mi, jeżeli to nie będzie grało idealnie, jeżeli biżuteria nie będzie tą najdroższą z salonu, tylko tanią błyskotką, to tak naprawdę mało kto zwróci na to uwagę. Sama osobiście, mimo że lubię biżuterię, nigdy na przykład nie miałam sytuacji, żeby pannie młodej, jak podchodziła do naszego stolika, gdzieś tam pokaż, pokaż, Wiecie, ten pierścionek, czy jest dobrze dobrany do kolczyków. I mam nadzieję, że nikogo znowuż tym nie obrażam. I tak jak mówię, ja sama bardzo na to zwracałam uwagę. I z perspektywy czasu, z tego, że popłynęliśmy trochę z organizacją czasowo, na to straciłam dużo czasu. I tak, cieszę się, że było idealnie dobrane, ale mogłam to zrobić trochę łatwiej, trochę prościej i trochę szybciej. Jeżeli skierujemy swoje myśli, kroki ku samej sali weselnej, to jest jedna rzecz, którą widuję na weselach, zdecydowanie jest tam obecna, natomiast ja nigdy nie przywiązuję do niej uwagi i patrząc na jakby też organizację, zwłaszcza jeżeli organizujecie sami, to jest to rzecz dla mnie zbędna, która rodzi tylko jakieś tam komentarze, nie zaś dodaje jakby dodatkowej wartości. Jak już tak przeszliśmy całkiem naokoło, to chodzi mi o nic innego jak cały ten spis, który mówi o tym, jakie posiłki będą podawane, w których godzinach i tak dalej, bo pojawiają się jakieś komentarze w stylu ja zrobiłbym to inaczej, albo no za tym nie przepadam, albo na to nie mam ochoty, albo jak ostatni posiłek to jest o tej godzinie, no to znaczy, że chcą, żebyśmy już poszli i tak dalej, i tak dalej. Sama, jeżeli chodzi o stoły, miałam oczywiście winiety, miałam podziękowania dla gości i tak dalej, ale nad tym się nigdy nie zastanawiałam. Byłoby mi szkoda czasu na organizowanie wydruku tego i tak dalej. I jeżeli ktoś się na to zdecydował, to pewnie to dodaje takiego, wiecie, kropki nad i, jeżeli chodzi o wystrój stołu, o całą imprezę, o wygląd, zwłaszcza jeżeli jest zgrany z winietami. Natomiast dla mnie jest to absolutnie zbędny wydatek i strata czasu, ale tak jak mówię, tylko dla mnie. Kochani, to już jest wszystko na dziś. Jak zawsze widzimy się w przyszłym tygodniu. Jeżeli macie jakieś swoje przemyślenia na ten temat, no to oczywiście piszcie pod spodem. Mam nadzieję, że ten film w jakikolwiek sposób Was zaciekawił. Widzimy się w następnym. Trzymajcie się. Pa, pa. Udanego weekendu.